Cześć, jesteśmy na planszówkach na Narodowym. Mam nadzieję, że pamiętacie naszą relację z ubiegłego roku. E, w tym roku na jesieni także ta impreza naprawdę zadziwia pod każdym względem. E, Planszówki na Narodowym to impreza skierowana głównie do rodzin z dziećmi, do rodzin z przyjaciółmi, ale dla wytrawnych graczy jest przyszykowana osobna sala, więc naprawdę nikt nie będzie tutaj e, zawiedzony i nie będzie e, czuł się pokrzywdzony czy jakoś pominięty. Miejsca starczyło absolutnie dla wszystkich i chociaż przed niektórymi salami pojawiają się już e, plakietki z napisami e, wejście chwilowo wstrzymane zbyt wielu graczy, to te Te plakietki tak naprawdę cieszą, bo świadczą o tym, jak dużo osób przyszło tutaj dzisiaj razem z nami bawić się. Przed Wami Małgorzata Zambrowska, jedna z organizatorek dzisiejszej imprezy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Opowiedz nam proszę, i nie ma godziny trzynastej, czy mamy już pierwsze dane, ile uczestników już dzisiaj do nas przyszło?
Mamy. Wiemy już, że weszło dwa tysiące uczestników. Przed chwilą byłam na dole. Właśnie taka magiczna liczba została przekroczona parę minut temu. Za chwilę pewnie będzie szansa na wstrzymanie wejścia niestety, bo już część ludzi weszła i wyszła, ale większość z nas jest tutaj cały czas i gdzieś rozpełzła się po salach i gra, więc, więc za chwilę pewnie będzie kolejka na dole mała.
A jaki rekord był w ubiegłym roku?
Przez cały dzień przeszło przez ten, to piętro cztery tysiące trzysta piętnaście.
Mam nadzieję, że w tym roku ten rekord zostanie pobity. Na to wydarzenie zostały zaproszone także szkoły. Jakie atrakcje dla nich przyszykowaliście?
Znaczy przede wszystkim chcieliśmy, żeby przyjechali i pograli. Tak naprawdę nic specjalnego programu dla szkół nie mamy. Zaprosiliśmy klasy, żeby zachęcając ich tym, że przygotujemy sto pakietów mini szaf, mini szaf dla szkół.
Co to znaczy? Co to jest mini szafa?
Odezwaliśmy się do wystawców, pytając, czy chcieliby dołożyć się do tej mini szafy, czyli dać jakiś tam zestaw swoich gier. No i rzeczywiście odpowiedź wystawców była świetna. Przygotowaliśmy sto mini pakietów, czyli to jest pięć, sześć, siedem gier e, różnych wystawców.
Stoimy przed stoiskiem wydawnictwa Goliath. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co macie dzisiaj dla nas tutaj? Co przygotowaliście?
Prezentujemy trzy gry. Jedną to jest klasycznym takim tytułem Goliatha jest gra Triominos, która, no, którą my teraz pokazujemy na polskim rynku. A z nowości tegorocznych jest Pomysłówka i Króliczek Pętliczek.
Opowiedzcie proszę więcej o króliczku Pętliczku. On wygląda naprawdę fajnie.
No bez wątpienia to jest jeden z tych słodziaków, który każdy chce mieć w domu. Opowiada nam ta gra historię tego przezabawnego małego króliczka Pętliczka, który pilnuje swojego kopca marchewek. Każde z dzieci losuje, ile ma mu podebrać marchewek, następnie wyrywa te marchewki z tego kopca. W którymś momencie królik się irytuje, że stracił za dużo marchewek i wyskakuje. Są dwa warunki zwycięstwa. Albo dziecko musi złapać króliczka w momencie, gdy wyrwało marchewkę, albo wygrywa gracz, który ma najwięcej marchewek w swoim koszyczku. Bardzo proste, natomiast dla dzieci zawsze działa, tak? Milion emocji.
Czy opowiecie nam o waszych planach wydawniczych na najbliższy rok?
Założenie jest takie, że wystartowaliśmy w tym roku. Nie chcemy za dużo dodawać, chcielibyśmy, żeby wszyscy dobrze poznali to, co już mamy. Więc w przyszłym roku będziemy może mieli dwie, trzy nowości. Natomiast wszystko, co mamy, i tak budzi duże zainteresowanie, bo jest czymś zupełnie nowym. Staramy się, żeby wszystkie te pozycje Goliatha miały bardzo łatwe instrukcje, żeby nie trzeba było długo ich tłumaczyć i żeby było płynne przejście od gry bardzo łatwej i trywialnej do gry, w którą można zagrać naprawdę z geekami.
Postanowiłam zapytać uczestników tej imprezy o ich wrażenia. Cześć, czy jesteście pierwszy raz na planszówkach na Narodowym?
Cześć, tak, na planszówkach jesteśmy pierwszy raz.
Jak się bawicie?
No ja przede wszystkim się dobrze bawię, bo moje dziecko się dobrze bawi, więc cały czas tylko biega od stoiska do stoiska, e, wszystko chce zagrać i, i oczywiście wszystko chce, żeby jej kupić. <laughs>
Co was zainteresowało najbardziej?
Co generalnie jest bardzo dużo ludzi, co świadczy tylko o tym, że zainteresowanie grami planszowymi jest bardzo duże. No jest mnóstwo ciekawych wystawców i naprawdę można miło spędzić tu czas.
Jakie macie plany na resztę tego dnia?
Reszta dnia. No, tutaj posiedzieć jeszcze trochę, popatrzeć, przejść się, zwiedzić resztę stoisk. Eee, no a potem no niestety do domu, nie mamy całego dnia zaplanowanego, ale fajnie. No, znaczy pozytywnie zaskoczyło mnie też to, że naprawdę nie ma problemu e, z dojazdem, z zaparkowaniem samochodu, bo tego się trochę obawiałem, że będzie jakiś straszny Saigon i będę jeździł godzinę dookoła e, stadionu, a tutaj w ogóle, no poza tym, że dwie dychy za wjazd, no ale...
A czy czekaliście w kolejce na wejście?
I my przyjechaliśmy stosunkowo wcześnie, bo już po dziesiątej i w ogóle nie było problemów z wejściem.
Super, a czy jest jakaś gra, w którą szczególnie chcecie zagrać dzisiaj?
Szuku-, wyszukujemy jakichś nowości, więc jeszcze się troszeczkę rozejrzymy i zobaczymy, co jest nowego, ciekawego do zagrania.
Super, życzę wam bardzo dobrej zabawy i dziękuję za rozmowę.
Cześć, przed Wami Jan Zalewski, młody projektant, który właśnie wygrał konkurs, ogólnopolski konkurs organizowany przez wydawnictwo Galakta i nagrodą główną w konkursie jest wydanie jego gry. Witaj, Janku.
Cześć, witam wszystkich.
To będzie pierwsza Twoja gra, prawda? Wydana.
Tak, zgadza się, to jest debiut mój, który odbędzie się w najbliższych kilku miesiącach.
Czy możesz nam opowiedzieć coś więcej o grze? Jak ona wygląda, o czym jest, o co w niej chodzi, jak wygląda rozgrywka, ile trwa?
Ponieważ jeszcze do wydania mamy kilka miesięcy, na razie mm, szczegółów nie mogę zbytnio ujawniać, mogę powiedzieć jedynie, że jest to y, też gra, znaczy gra w settingu jest science fiction. Będzie wydana w przyszłym roku, w dwa tysiące piętnastym roku, będzie można ją za to zagrać w demo na targach w Niemczech w Essen.
Super. Na pewno wiele z naszych widzów zastanawia się, ile czasu trzeba projektować grę, żeby udało nam się wy, wy, wydać grę. Ile czasu zajmujesz się projektowaniem gier?
Projektowaniem zajmuję się stosunkowo niedawno, bo to jest około półtora roku. Aczkolwiek ja zawsze myślę, że jeśli chodzi o projektowa- dobre projektowanie, tak naprawdę wszystkie gry, w które zagrałem, jakoś się na to składają. Wszystkie obserwacje, wszystkie, wszystkie mechaniki innych gier, które poznałem, jakby to jest samo projektowanie, to jest jedna część, a druga część to jest jakby odpowiednia podstawa do tego.
Impreza trwa w najlepsze. Przed stadionem ustawiła się ogromna, ogromna kolejka chętnych po to, żeby tutaj wejść i zagrać. Znajomi właśnie mówili, że czekali czterdzieści minut, ale naprawdę, wierzcie mi, e, warto tutaj być. Jest naprawdę wspaniale. Wspaniała atmosfera, super zabawa, mnóstwo nowych gier, mnóstwo wystawców, możliwość zakupu gier od razu, możliwość zagrania, przetestowania, e, mnóstwo atrakcji dla dzieciaków. E, Ja jestem absolutnie zachwycona. E, Widzimy się na pewno za rok tutaj, e, a prawdopodobnie za pół roku na wiosennej edycji też organizowanej przez e, Stowarzyszenie Rozwiń się.